Let's go! Mam ekipakę! Kupiłem sobie! Let's go! Mam ekipakę i zobaczcie! Cześć widzowie ogólnie, ale wreszcie! No i jest widzowie ekipaka! Proszę bardzo. Tutaj Rocket Pass Premium jakiś, nie wiem co to jest, karnet bojowy. Czekajcie, bo zwaliły mi się słuchawki. Dobra, tutaj jakiś skinek. Dalej, jakiś skinek do Lego. Plecaczek. Kilof 1000 fałdolców. I jakiś plecaczek. I karnet. Proszę bardzo. Od razu darmowe nagródki. Karnecik bojowy jest, ale widzowie, ja będę odblokowywał teraz tylko te darmowe nagrody. Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, która to jest darmowa nagroda. No właśnie. Tutaj wszystko jest teraz na żółto. Tutaj wszystko na ten kolor. Kurde, widzowie, bo ja nie wiem. Dobra, to jest niepospolite. To też niepospolite. To jest... Emotka to też raczej będzie za darmo. To też. Co może być na tej stronie, widzowie, za darmo? Malowanie na pewno, bo jest słabe. I spray. Nie, i ten szczytywanie na pewno będzie. Tutaj to. Dobra, będę, widzowie, po prostu nic nie odblokowywał z karnetu. To jest po prostu najlepsze. Nic nie będzie odblokowywane z karnetu. I po prostu, ale ile ja mam fałdolców. Dobra, oczywiście sklepik trzeba sprawdzić. Jakaś emotka. Emotka. Tak to nic, ale wreszcie, widzowie, ekipaka aktywna. Let's go. I to tyle. Wreszcie. Ale właśnie, poczekajcie, jeszcze nie, to nie tyle, to nie tyle. Rocket Pass. Premium. Czy ja mam jakieś auto teraz? Dostałem za darmo. A, widzę, że nie tak łatwo. No niestety, dobra, ja kończę, bo ktoś do mnie dołączył, no i nara.